Hej, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was do denka kosmetycznego. Będzie to denko już październikowe. Mój koszyk jest pełen, zużyłam sporo produktów, także zaczynam, wyciągam je losowo. Więc tak, tutaj mamy Yumi, bananowy chlebek, suflet do ciała. Bardzo fajny produkt na lato. On bardzo ładnie pachniał takim właśnie słodkim bananem, natomiast nie jest jakiś taki chemiczny zapach. Produkt był idealny na lato, dlatego że on się szybko wchłaniał, ciało się po nim nie lepiło i to nawilżanie na lato było wystarczające, więc na lato mogę polecić, natomiast na jesień czy na zimę byłoby to dla mnie za słabe. Kolejny balsam jest to yope, Energia, drzewo komforowe, biały tymianek. Ja już o tym wspominałam w swoich ulubieńcach. Bardzo fajny balsam do ciała, gęsty, ale szybko się wchłaniający, piękny zapach, taki drzewny. Ja to kupiłam kiedyś w Biedronce, ale kosmetyki yope można znaleźć w Rossmannie. Bardzo fajne produkty, w ogóle yope fajne robi produkty do, do ciała, do rąk, także mogę to polecić. Kolejny produkt jest to Ziaja, tonik zwężający pory. On był w taki, w sprayu, go używam zawsze na dzień. Fajny produkt, zużyłam go właśnie na dzień, jak już wspomniałam. Jest to niedroga opcja, natomiast ja do niego na razie nie wrócę, mam inny, wiele innych produktów, ale jak ktoś potrzebuje czegoś niedrogiego, to jak najbardziej. On jest niedrogi, dostępny w Rossmannie, w sumie to w, w różnych, w różnych sklepach, także to mogę polecić. Kolejny produkt mam antyperspirant Nivea do białych i czarnych ubrań. Bardzo fajny antyperspirant, zapach taki świeży. Ja do niego zawsze wracam latem i, latem i wiosną, ponieważ jesienią i zimą używam dezodorantów bez aluminium, natomiast do tego zawsze wracam w tym właśnie okresie letnim regularnie. Kolejny produkt tutaj mam do żel do mycia ciała. Jest to Palmolive, oliwka i mleko. Bardzo fajny produkt, on tak ładnie pachniał. To był taki mleczny właśnie żel do mycia, taki kremowy. Ja kupiłam go na promocji za około euro. Ogólnie Palmolive lubię żel pod prysznic, więc to mogę polecić. Kolejny żel pod prysznic tu mam Balea After Sun. To był taki zapach letni. Bardzo fajny był ten zapach. Do niego pewnie powrócę znowu latem. Tutaj jeszcze jest napisane, że to jest taki efekt chłodzący, ale akurat tego nie zauważyłam. No ale do tego jeszcze ponownie latem wrócę właśnie przez ten zapach, taki właśnie kojarzy mi się głównie z latem. Kolejny tutaj produkt to jest do oczyszczania Balea, taki olejek. Bardzo fajny produkt, ja do niego wracam regularnie, kupuję ten albo z Rossmanna. One są niedrogie, świetnie mi się sprawdzają, także do tego na pewno ponownie wrócę.
Kolejny produkt jest do demakijażu oczu. Jest taki płyn do demakijażu z olejkiem, jeszcze jest bez olejku. Jest to z Penego, to było niedrogie, za około euro. I to mi się dobrze sprawdziło właśnie do makijażu oczu. Nie szczypało oczu, świetnie zmywało, szybko, także to może, mogę również polecić. Następny mam filtr do twarzy, który zużyłam przez właśnie okres letni. Mia, jest to S P F pięćdziesiąt. On mi się dobrze sprawdzał pod makijażem. Natomiast czy ja do niego wrócę? Myślę, że nie, dlatego że w tym roku w Rossmannie pojawiło się wiele fajnych produktów do właśnie z ochroną przeciwsłoneczną i te wszystkie produkty były dosyć tanie, ponieważ ten krem Mia, on kosztował na promocji około czterdzieści złotych, natomiast w Rossmannie mogę kupić coś za cztery pięć euro, również z dobrą jakością, które również chronią przed słońcem i tańszy, więc myślę, że do, do niego nie wrócę, ale jeżeli ktoś chce spróbować Mię właśnie tą, taki krem z S P F-em, to mogę polecić. Tu mam kolejny produkt też z S P F-em, to była trzydziestka. On też się dobrze sprawdził, natomiast ja później spojrzałam, że on zawiera mikroplastik, więc przez niego, przez to do niego nie wrócę, ale on też się dobrze sprawdza, ponieważ pod makijażem się dobrze sprawdza, podkład się nie rolował, więc jak komuś nie przeszkadza ten mikroplastik w kosmetykach, to mogę to polecić, tak? A jeżeli nie, no to tego nie polecam. Isana Med to był szampon do włosów taki z ureą, czyli z mocznikiem. Teoretycznie był to taki szampon do włosów, do skóry głowy takiej właśnie wrażliwej, natomiast ja do niego nie wrócę, ponieważ on mi strasznie plątał włosy i często nawet po, po użyciu odżywki nie mogłam była rozczesać włosów, więc ja do niego nie wrócę. Kolejny artykuł tutaj mam, aha, Palmolive kolejny, żel do mycia ciała, taki w zapachu takim, e, takim leśnym. Bardzo fajny był ten produkt, kolejny e, fajny żel pod prysznic Palmolive i on taki bardzo, tak, taki, taki zapach leśny, odświeżający. Kupiłam go kiedyś e, chyba w Rossmannie albo w Netto. Bardzo fajny produkt, on też był za około euro, więc Palmolive kolejny mi się fajnie sprawdził. Tu mam kolejną rzecz, czyli mm, to jest żel do golenia Sensitive, to jest ze sklepu Netto. Niedrogi żel do golenia, on był całkiem w porządku, dosyć gęsty. Ym, dobrze się sprawdził, niedrogi, natomiast do niego na razie nie wrócę, ponieważ ten odkryłam teraz z Balei, ten y, z mocznikiem, który jest jeszcze gęściejszy i który mi się lepiej po prostu sprawdza. Y, kolejną tutaj mam rzecz, y, to jest y, Body Lioton, to jest z Balea Natural Beauty, to jest z D M U. Bardzo fajny taki balsam, ponieważ to jest napisane, że to jest lioton, natomiast on był dosyć gęsty, super nawilżał ciało. To był również w moich ulubieńcach, do tego również powrócę. Fajny kosmetyk, on kosztuje, nie wiem, euro pięćdziesiąt, euro sześćdziesiąt. Fajny skład, super nawilżał, to mogę serdecznie polecić.
Kolejna rzecz to jest płyn do higieny intymnej, Facele, to było z Rossmanna. Również bardzo produkt, on był również w jakichś moich ulubieńcach. Natomiast teraz mam w użyciu z, z D M-u i tam muszę powiedzieć, że jest troszeczkę lepsze opakowanie, ponieważ z tego, jak już to takie wygięte, z tego ciężko, bo jest taki twardy, z tego ciężko go wydobywać, natomiast z tego Balea te opakowanie jest e, takie bardziej elastyczne i z tego się lepiej wydobywa e, końcówka tego produktu, więc na razie używam e, Balea. Dalej tutaj mam takie jedno serum, znaczy więcej na razie nie widzę, ale Detox witamina C serum. Bardzo fajny produkt do twarzy z witaminą C. Ja witaminę C używam cały rok. Świetny produkt, ja do niego wracam regularnie, natomiast teraz mam do użycia inne, zakupione wcześniej w Polsce. Do niego kiedyś wrócę, ale zużyję to, co po prostu mam, ale jak ktoś poszukuje dobrego serum z witaminą C dostępnego w niemieckim, w niemieckiej drogerii, to mogę to serdecznie polecić. Tylko to nie było najtańsze, bo to około osiemnaście euro. Dalej tutaj mam kolejny płyn do demakijażu oczu. Jest to akurat Cien z Lidla, również z zawartością olejka, olejku. Bardzo dobry produkt, to do tego również wracam regularnie, to mogę również serdecznie polecić i również jest wersja bez olejku. Dalej tutaj mam dwa kremy do twarzy, czyli tak, to było w moich ulubieńcach Isana z witaminą C z S P F-em piętnaście na dzień. Bardzo fajny krem na dzień, do skóry myślę normalnej, suchej, bardzo suchej. Świetnie nawilżał, ładnie pachniał tak cytrusowo. On był niedrogi, on kosztuje normalnie około czterech do pięciu euro. Bardzo ładny ten zapach, świetnie mi się on sprawdzał pod makijażem, także teraz mam w użyciu kolejne opakowanie. Kolejny krem do twarzy, tu również o tym było, mówiłam o tym w moich ulubieńcach, Q plus A Kolagen. Bardzo fajny krem dostępny w Rossmannie, ale również dostępny w Polsce. Gęsty, świetnie nawilżał skórę na noc, bo ja go używam na noc, bo on jest na dzień był dla mnie za gęsty. Bezzapachowy, również dla skóry takiej bardzo wrażliwej, więc to mogę serdecznie polecić. Kolejny super produkt. Następnie tutaj mam szampon Garnier Wareszece, to był akurat z mleczkiem kokosowym. Bardzo dobry produkt i ogólnie bardzo lubię Garniera produkty do włosów, do twarzy czy do ciała nie, ale do włosów jak najbardziej, to mi się świetnie sprawdzało. Bardzo fajny produkt. Do niego, nie wiem, czy do niego wrócę, ponieważ Garnier co chwilę wypuszcza nowe produkty, nowe, nowe zapachy, także, ale jak ktoś potrzebuje dobrego szamponu, to mogę polecić. To było do normalnych i, i suchych włosów. Następnie tutaj mam maseczki. Bielenda to był maseczka do twarzy intensywnie nawilżająca. Dobra maska, tylko że ja myślałam, że to będzie kremowe, zostawię sobie to na noc, natomiast to było żelowe i do zmycia. Także całkowite inne, miałam po prostu spojrzenie na tą maseczkę, ale ogólnie nawilżała dobrze. Kolejna to było w moich ulubieńcach te dwie, Isana z witaminą C i Balea z witaminą C. Maseczki rewelacyjne, świetnie nawilżają tą skórę.
Z Balei może jest bardziej taka bardziej nasączona, bardziej mokra, więc ten produkt można po prostu użyć jeszcze na dekolt, na szyję, więc to serdecznie polecam, koło euro. Obydwie kosztują. Tu kolejna świetna maska, to jest balea. Maska taka przeciwstarzeniowa, również bardzo dobra, również koło euro, to również serdecznie polecam. Płatki pod oczy zużyłam, tutaj były akurat takie malinowe z Isanu, tak, takie żelowe. Też bardzo fajne, to również serdecznie polecam. Tutaj mam w takim woreczku, ponieważ będę szeleścić, przecięłam ten krem, żeby go zużyć. To jest Blütezeit. Ten krem był ogólnie przeznaczony do twarzy, była to kolekcja zimowa, natomiast ja nie spojrzałam na skład i tutaj był dosyć wysoko alkohol w składzie i ten alkohol po prostu przesuszyłby mi twarz, więc ja to zaczęłam używać do rąk. Ale ogólnie ten krem taki był tępawy, więc akurat do tego kosmetyku nie wrócę i to jest dostępne w sklepie Netto. Dalej tu mam, a kolejny mam serum do twarzy. To jest doktor Scheller, to jest taki przeciwstarzeniowy, intensywny serum z arganem. Bardzo dobre serum, ja to zużywa, używałam na dzień, taki miał lekko cytrusowy zapach. Tak, i on dobrze się sprawdzał, świetnie tą skórę nawilża, to są naturalne z kosmetyki, one są dostępne w Rossmannie, w D M-ie, w sklepie Kaufland, także to mogę serdecznie polecić, to kosztuje chyba około dziesięć euro maksymalnie, dobry produkt, w ogóle dobre kosmetyki ma ta firma. Dalej tutaj mam jeszcze olejek do twarzy, to jest to Bio Argan Oil, czyli olej arganowy z Ros-, Altera Rossmann. Bardzo dobry kosmetyk, ja to używałam w sumie nie do twarzy, ale później używałam to już jako de-, do dekoltu przed bal-, przed balsamem, lub to, ten dekolt również dobrze nawilżyć. O, ogólnie ten olejki z Altery są również bardzo dobre i godne polecenia. Tu mam również bardzo dobry produkt, jest to Essence, taka mgiełka nawilżająca do twarzy z wodą kokosową. Natomiast ja to, to można uży-, użyć do, jako do odświeżania albo taki, e, taki fikser do twarzy po makijażu, do makijażu. Ja tego właśnie używam jako fikser do twarzy, to około trzech albo trzy i pół euro, dokładnie nie pamiętam. Skład dosyć naturalny. Mi się to świetnie sprawdza, ja do tego regularnie teraz wracam. Mam kolejny właśnie w użyciu. I tutaj dwie rzeczy z kolorówki. I teraz tak, tusz do rzęs Essence I Love Extreme. To była maskara pogrubiająca, e, wodoodporna. Fajny produkt, on kosztował około trzech euro, więc, e, ja w ogóle lubię tusze do rzęs Essence, są niedrogie. Także do, po, tylko sobie czasami po prostu zmieniam. Teraz mam ten fioletowy, e, teraz mm, chyba kupiłam ostatnio jakiś czarny, więc po prostu sobie te tusze często zmieniam.
I tutaj mam oczywiście moją kat-, kredkę Catrice do brwi w kolorze zero czterdzieści. Tutaj mamy Coal Brown, taka super precyzyjna. O, jeszcze końcówkę znalazłam, czyli muszę do tego jeszcze wrócić. O, bo wcześniej nie mogłam tego było do końca wyciągnąć. Nie wiem, może się ten, um, to się zacięło po prostu. O, tu już otworzyłam, to sobie tego jeszcze zużyję, bo tu zostało. Pokażę, taki tu jest gryf. Ona właśnie wygląda w ten sposób. Rzeczywiście ona jest taka super precyzyjna ta kredka. Więc to mogę pole... O, znowu nie rysuję. I znowu wszedł do końca ten gryf. Pierwszy raz takie cuda z tą kredką. Ale ogólnie bardzo fajna kredka, serdecznie polecam. Różne odcienie do, dla blondynek, dla brunetek, także to mogę polecić. Tylko że taki jeden minus, ona się szybko kończy, bo po prostu ona jest taka precyzyjna i o jej nie ma dużo tutaj właśnie. To jest... Yy, tak, małe opakowanie, ale ogólnie jest bardzo dobra. Ja to używam głównie do, najpierw robię sobie po prostu kształt brwi, a wypełniam jakąś inną kredką, żeby nie wycho-, nie wychodziło aż tak drogo przy użyciu tej kredki. Ale polecam serdecznie. E, więc tak, to już będzie całe denko na dzień dzisiejszy. Tych kosmetyków trochę się uzbierało. E, dajcie znać, czy znacie które z nich, czy macie podobne e, spostrzeżenia, jakie chodzi o użycie, czy się Wam sprawdziły, czy nie. Na dzień dzisiejszy to będzie już wszystko. Dziękuję serdecznie za Wasze komentarze i widzimy się następnym razem. Pa!